Drodzy widzowie, w wieku 71 lat Michał Olszański zaskoczył wszystkich, gdy w jednym z najnowszych wywiadów odsłonił kulisy swojego życia, o których milczał przez lata. Legenda polskiego dziennikarstwa, twarz telewizji publicznej i głos, który przez dekady towarzyszył milionom widzów, nagle stał się bohaterem własnego dramatu. W szczerej, pełnej emocji opowieści ujawnił, że za uśmiechem przed kamerą i nienaganną aparycją kryła się samotność, walka z długami i ciężar tajemnic, które nosił w sercu zbyt długo. Jego słowa spadły jak grom z jasnego nieba, wywołując falę poruszenia wśród fanów i kolegów z branży. Nikt nie spodziewał się, że człowiek uznawany za symbol profesjonalizmu i spokoju wewnętrznego od lat zmagał się z narastającym poczuciem pustki i problemami finansowymi, które doprowadziły go na skraj załamania. Olszański, znany z wyważonych opinii i charakterystycznej elegancji, postanowił w końcu zerwać z wizerunkiem człowieka niezłomnego i przyznać się do słabości, o których przez dekady nie mówił nikomu. Opowiedział o chwili, gdy światła studia gasły, a on zostawał sam w pustym mieszkaniu wśród rachunków, niedokończonych projektów i wspomnień dawnych sukcesów, które dziś wydają się już tylko echem przeszłości. Zdradził, że przez lata żył ponad stan, próbując utrzymać poziom życia odpowiadający sławie i oczekiwaniom otoczenia, aż w końcu rzeczywistość zaczęła wymykać się spod kontroli. W jego głosie nie było goryczy, lecz szczerość i spokój człowieka, który po latach postanowił stanąć w prawdzie. Jego wyznanie poruszyło Polaków, bo w tej historii nie ma fałszu. Jest człowiek z krwi i kości, który odważył się pokazać swoje rany. Opowieść Michała Olszańskiego to nie tylko spowiedź z błędów, ale też symbol odwagi w świecie, w którym słabość wciąż uchodzi za porażkę. Słuchając jego słów, trudno było nie odnieść wrażenia, że mówi nie tylko o sobie, ale o całym pokoleniu ludzi mediów, którzy latami żyli w blasku reflektorów, zapominając o tym, jak cienka jest granica między sukcesem a upadkiem. Dziennikarz przyznał, że długo walczył z poczuciem wstydu i strachu przed utratą reputacji, aż w końcu zrozumiał, że prawdziwa siła tkwi w szczerości. Dziś, po latach milczenia, zdecydował się opowiedzieć wszystko. O długach, które zaciągał, by przetrwać trudniejsze chwile, o ludziach, którzy odeszli, gdy przestał być potrzebny, i o ciszy, która z czasem stała się jego codziennością. Jego słowa brzmią jak testament człowieka, który już niczego nie musi udowadniać, ale chce, by jego doświadczenie było przestrogą i inspiracją. W świecie pełnym pozorów Michał Olszański pokazał, że nawet ci, którzy przez lata dawali innym głos, też czasem potrzebują, by ktoś ich wysłuchał. Michał Olszański przez lata był symbolem stabilności w świecie mediów, człowiekiem, który potrafił zachować spokój nawet wtedy, gdy wokół panował chaos.
Jednak w wieku 75 lat to właśnie on postanowił ujawnić prawdę, która wstrząsnęła opinią publiczną. Jego życie, dotąd postrzegane jako pasmo sukcesów, okazało się pełne bólu, długów i głęboko skrywanej samotności. Kiedyś prowadził programy, które gromadziły miliony widzów, a jego głos był synonimem wiarygodności. Dziś otwarcie przyznaje, że przez lata budował fasadę, za którą krył się człowiek zmęczony, przytłoczony ciężarem oczekiwań i presji. Olszański wyznał, że jego problemy finansowe nie pojawiły się nagle, lecz narastały latami wraz z rosnącym tempem życia, utrzymywaniem wizerunku i próbami pogodzenia kariery z rzeczywistością. Mówił o rachunkach, które odkładał z nadzieją, że jutro coś się zmieni, o współpracach, które kończyły się ciszą i o projektach, które miały być ratunkiem, a przynosiły tylko rozczarowanie. Ujawnił, że najtrudniejsze były chwile, gdy po zakończeniu programu wracał do pustego mieszkania, gdzie jedynym dźwiękiem był szum starego radia, które kiedyś przypominało mu o marzeniach, a teraz tylko o tym, co utracił. Jego samotność nie była wyborem, lecz konsekwencją życia w świecie, w którym wszyscy coś od niego oczekiwali, a nikt nie pytał, jak naprawdę się czuje. Olszański przyznał, że media, które niegdyś były jego domem, z czasem zamieniły się w labirynt, w którym coraz trudniej było odnaleźć sens. Utrata pracy, ograniczenie współprac, brak stabilności – wszystko to sprawiło, że popadł w spiralę niepokoju i finansowych problemów, które w pewnym momencie wymknęły się spod kontroli. Opowiedział, że przez lata brał kredyty, by spłacić poprzednie zobowiązania, licząc na to, że kolejny projekt lub kontrakt pozwoli mu stanąć na nogi. Ale telewizja, w której przez dekady był gwiazdą, zmieniła się. Młodsze twarze zastąpiły te znane, a on sam poczuł się zbędny. Wyznał, że moment, w którym zdał sobie sprawę, że już nikt nie dzwoni z propozycjami, był dla niego jak zimny prysznic. Dodał, że wtedy po raz pierwszy naprawdę poczuł, co znaczy słowo samotność. Przestał być częścią świata, który sam współtworzył, a wraz z utratą pracy stracił poczucie wartości. Jego spowiedź poruszyła tysiące ludzi, bo pokazała, jak cienka granica dzieli sukces od upadku. Olszański przyznał, że najgorsze były noce, gdy sen nie przychodził, a myśli o długach nie dawały spokoju. W tamtych chwilach jedynym wsparciem była muzyka, której słuchał, aby choć na moment uciszyć chaos w głowie. Z czasem jednak zrozumiał, że prawdziwym wyzwoleniem jest przyznanie się do prawdy. Nie wstydzi się już mówić o błędach, o złych decyzjach finansowych, o ludziach, którzy odwrócili się, gdy przestał być użyteczny. W jego opowieści nie ma pretensji, jest raczej spokój i zrozumienie, że życie to nie tylko blask reflektorów, ale też cienie, których nie widać w kamerze.
Dziennikarz zdradził, że zrezygnował z wielu rzeczy, by odzyskać wewnętrzny spokój. Sprzedał część majątku, ograniczył kontakty, przeniósł się w miejsce, gdzie nikt go nie rozpoznaje. Tam zaczął pisać, analizować własne błędy i uczyć się na nowo doceniać zwykłe rzeczy. Wyznał, że to nie pieniądze, lecz zaufanie i przyjaźń są najtrudniejsze do odzyskania, gdy raz się je utraci. Przyznał, że dopiero dziś rozumie, jak łatwo wpaść w pułapkę sukcesu i jak trudno z niej się wydostać. Opowiedział o chwilach, gdy myślał, że wszystko jest stracone i o momencie, gdy postanowił zawalczyć jeszcze raz. Nie o sławę, ale o siebie. Michał Olszański po raz pierwszy pozwolił ludziom zajrzeć za kulisy swojego życia i to właśnie ta szczerość sprawiła, że jego historia stała się lekcją pokory dla całego świata mediów. Pokazał, że nawet najbardziej znane twarze mają swoje rany, a prawdziwa siła rodzi się nie w triumfie, lecz w odwadze przyznania się do własnych słabości. Po ujawnieniu prawdy o swoim życiu, Michał Olszański znalazł się w centrum medialnego wiru, którego nikt się nie spodziewał. Wystarczyło jedno wyznanie, by całe środowisko dziennikarskie i telewizyjne wstrzymało oddech. Przez lata uważany za wzór rzetelności i elegancji, nagle pokazał swoją kruchą stronę. Widzowie, którzy dorastali przy jego programach, nie mogli uwierzyć, że człowiek tak pewny siebie i zawsze uśmiechnięty od dawna nosił w sercu ciężar, który powoli go niszczył. Powody jego długów i samotności okazały się bardziej dramatyczne, niż ktokolwiek przypuszczał. Wszystko zaczęło się w momencie, gdy po wielu latach sukcesów w telewizji polskiej jego kontrakty zaczęły być stopniowo ograniczane. W świecie, w którym młodość i nowoczesność stały się walutą, doświadczenie przestało być atutem. Gdy programy, które prowadził, znikały z anteny, zniknęły też źródła stabilnych dochodów. Dziennikarz przyzwyczajony do wysokich standardów życia próbował utrzymać poziom, do którego był przyzwyczajony. Nie chciał przyznać przed sobą, że nadeszły gorsze czasy. Zaciągał zobowiązania, wierząc, że to tylko chwilowe, że nowe projekty pozwolą mu wyjść na prostą. Niestety sytuacja w branży zmieniała się szybciej, niż mógł to przewidzieć. Olszański wpadł w spiralę długów, którą przez długi czas skrzętnie ukrywał nawet przed najbliższymi. Samotność przyszła wraz z utratą poczucia przynależności. Świat mediów, który kiedyś był jego drugim domem, odwrócił się, gdy przestał być potrzebny. Dawni współpracownicy unikali kontaktu, a telefony, które kiedyś dzwoniły bez przerwy, ucichły. Z czasem zrozumiał, że najbardziej boli nie brak pieniędzy, lecz brak ludzi, którzy zostają, gdy nie świeci już blask reflektorów. Jednocześnie ujawnił coś, o czym dotąd wiedziało tylko kilka osób. W najtrudniejszym okresie swojego życia stanął przed dramatycznym wyborem między zachowaniem twarzy a utrzymaniem rodziny.
Przyznał, że to właśnie wtedy doszło do wydarzenia, które ukrywał przez lata, sprzedał prawa do jednego z projektów telewizyjnych, który współtworzył wbrew własnym przekonaniom i zasadom. Był to gest desperacji, który przyniósł mu chwilową ulgę, ale też długotrwałe wyrzuty sumienia. Kiedy prawda wyszła na jaw, media zareagowały natychmiast. Artykuły, nagłówki i komentarze w mediach społecznościowych eksplodowały. Jedni nazywali jego wyznanie odważnym, inni widzieli w nim symbol upadku dawnych autorytetów. W sieci pojawiły się archiwalne zdjęcia Olszańskiego z czasów świetności. Uśmiechnięty, pewny siebie, otoczony znanymi ludźmi, zestawione z aktualnymi kadrami, na których widać było zmęczenie i cień w oczach. Fani nie kryli poruszenia. Wielu pisało, że jego historia uświadomiła im, jak złudny jest świat telewizji. Koledzy z branży reagowali różnie. Niektórzy publicznie wyrażali wsparcie, inni milczeli, jakby bali się, że jego los może stać się ich własnym odbiciem. Jedna z dziennikarek, z którą współpracował przez lata, ujawniła, że już wcześniej zauważała oznaki zmęczenia, ale nigdy nie przypuszczała, że sytuacja jest tak poważna. To wyznanie było jak detonacja bomby emocjonalnej w świecie polskich mediów. Coraz więcej osób zaczęło mówić o ukrytych problemach, o presji, o strachu przed utratą pozycji. Olszański, choć nie chciał być symbolem kryzysu, stał się głosem pokolenia, które przez lata żyło pod presją sukcesu. Ludzie zaczęli wspominać jego wywiady, w których potrafił z wyjątkową wrażliwością słuchać innych. Teraz role się odwróciły. To on potrzebował, by ktoś go wysłuchał. W mediach społecznościowych rozlała się fala współczucia. Zdjęcia z jego dawnych programów, fragmenty rozmów z gwiazdami, cytaty z jego słów. Wszystko to stało się symbolem człowieka, który miał odwagę przyznać, że za fasadą sukcesu kryje się prawdziwy człowiek z prawdziwymi problemami. Dziennikarze pisali, że jego spowiedź zmieniła sposób, w jaki Polacy patrzą na swoich idoli. Po raz pierwszy zobaczyli, że za profesjonalnym uśmiechem może kryć się dramat, którego nikt wcześniej nie zauważał. To była prawda, której nikt nie spodziewał się usłyszeć i która teraz na zawsze zapisała się w historii polskiej telewizji. Gdy prawda o długach, samotności i tajemnicy Michała Olszańskiego ujrzała światło dzienne, fala emocji przetoczyła się nie tylko przez media, lecz także przez jego najbliższe otoczenie. Rodzina, która dotąd wierzyła, że za spokojnym uśmiechem ojca i męża kryje się jedynie zmęczenie po pracy, została zaskoczona skalą problemów. W ich domu zapanowała cisza, którą trudno było przerwać. Jego bliscy długo nie mogli uwierzyć, że człowiek, który dla wszystkich był oparciem, przez tyle lat ukrywał przed nimi prawdziwe oblicze swojego życia. Gdy żona przeczytała pierwsze artykuły i zobaczyła zdjęcia w sieci, jej reakcja była mieszanką szoku i bólu. Zrozumiała, że wszystkie te wieczory spędzone w samotności, wszystkie nagłe wyjazdy i zamknięte rozmowy telefoniczne miały drugie dno.
Syn, który dorastał w cieniu ojcowskiej sławy, przyznał w rozmowie z dziennikarzami, że nigdy nie podejrzewał, jak głęboko zakorzenione było cierpienie, które Michał Olszański nosił w sobie. Wyznał, że gdy zobaczył ojca w telewizji opowiadającego o swoich długach, poczuł jednocześnie dumę i żal. Dumę, że miał odwagę mówić i żal, że tak długo milczał. Wnuki, które znały dziadka jako ciepłego i pogodnego człowieka, zareagowały po dziecięcemu z pytaniami i zdziwieniem, które jeszcze bardziej rozdzierało rodzinne serca. Wśród bliskich pojawiły się też wyrzuty sumienia, że nikt wcześniej nie dostrzegł jego rozpaczy. Dopiero teraz zrozumieli, że wszystkie drobne sygnały, które ignorowali, długie milczenie przy stole, zamyślenie, brak radości z małych rzeczy, były wołaniem o pomoc. Kiedy do mediów zaczęły przedostawać się informacje o rodzinnych reakcjach, opinia publiczna jeszcze bardziej się poruszyła. Ludzie w komentarzach pisali, że to jedna z najbardziej szczerych i bolesnych historii, jakie widzieli w polskim showbiznesie. Niektórzy zwracali uwagę, że Olszański stał się lustrem dla wielu rodzin, które z pozoru są szczęśliwe, a w rzeczywistości pełne niewypowiedzianych emocji i sekretów. Dziennikarze, którzy przez lata z nim pracowali, zaczęli przywoływać wspomnienia z planu. Jeden z realizatorów opowiedział, że kilka lat temu widział, jak Michał siedział sam w garderobie po nagraniu, wpatrzony w zdjęcie rodzinne leżące na stole, a wtedy nikt nie zwrócił na to uwagi. Teraz to wspomnienie nabrało nowego znaczenia. Z kolei jego przyjaciel z radia ujawnił, że Michał często odwoływał spotkania, tłumacząc się złym samopoczuciem, a w rzeczywistości nie miał siły udawać, że wszystko jest w porządku. Rodzina Olszańskiego zaczęła publicznie wspierać go w tej trudnej chwili. Wspólne oświadczenie, w którym prosili o zrozumienie i prywatność, zostało odebrane z ogromnym szacunkiem. Widzowie, którzy przez lata podziwiali jego profesjonalizm, teraz zaczęli postrzegać go jako człowieka, który odważył się obnażyć prawdę przed światem. Emocjonalne zdjęcia zrobione przed jego domem, pokazujące go w towarzystwie syna i żony, obiegły media i stały się symbolem odrodzenia i rodzinnego wsparcia. W prasie pojawiły się też komentarze psychologów, którzy analizowali jego przypadek jako przykład zjawiska znanego w świecie mediów – syndromu perfekcjonizmu, w którym człowiek przez lata dusi emocje, by nie pokazać słabości. Olszański, który zawsze wspierał innych, teraz sam stał się tym, który potrzebował wsparcia. W studiach telewizyjnych zaczęto dyskusję o tym, jak łatwo w świecie blasku reflektorów zgubić siebie. Reakcje jego współpracowników były różne. Jedni przyznawali, że jego wyznanie dało im do myślenia, inni z niedowierzaniem powtarzali, że nigdy nie podejrzewali go o takie problemy. Dla wielu był wzorem człowieka sukcesu, a teraz stał się przykładem, że nawet najbardziej znani potrafią się potknąć. W komentarzach w sieci pojawiły się tysiące słów wsparcia, nagrania fanów i byłych widzów, którzy dziękowali mu za odwagę. Wśród nich znalazły się poruszające wpisy jego dawnych gości programów, którzy wspominali, jak pomógł im przejść przez trudne chwile, gdy sam był w ukrytym kryzysie.
Ten kontrast wstrząsnął Polakami. Obrazy z rodzinnego spotkania po latach milczenia, łzy wzruszenia i symboliczny gest pojednania trafiły do serc tysięcy ludzi. Historia Michała Olszańskiego nie była już tylko opowieścią o dziennikarzu z długami, lecz o człowieku, który w końcu odnalazł drogę do prawdy i miłości własnej rodziny. Reakcja widzów na wyznanie Michała Olszańskiego była jak emocjonalne trzęsienie ziemi, które przetoczyło się przez całą Polskę. Internet zalała fala komentarzy, nagrań i listów od fanów, którzy przez lata śledzili jego karierę i nagle zrozumieli, że za spokojnym głosem, który towarzyszył im w telewizji, kryła się walka z bólem i bezsilnością. Na forach dyskusyjnych pojawiły się setki wpisów pełnych wzruszenia. Ludzie pisali, że trudno im było powstrzymać łzy, gdy oglądali jego szczere wyznanie. Wielu przyznało, że nie potrafi już patrzeć na jego archiwalne wystąpienia tak samo, bo teraz widzą w nich coś więcej niż profesjonalizm. Widzą człowieka, który cierpiał w milczeniu. Pod jednym z filmów wideo, w którym Olszański opowiadał o swoim życiu, pojawiły się tysiące serduszek i słów wsparcia, jakich nie otrzymał żaden inny dziennikarz w ostatnich latach. Fani dziękowali mu za odwagę i za to, że pokazał prawdę o świecie mediów, który tak często kreuje pozory. Wielu z nich pisało, że jego historia pomogła im spojrzeć na własne życie z nowej perspektywy, że czują, jakby mówił także w ich imieniu. W sieci zaczęły pojawiać się zdjęcia sprzed lat, na których Olszański uśmiechał się w studiu, obok gwiazd telewizji i polityków. Te fotografie stały się symbolem złotej ery jego kariery, ale też przypomnieniem, jak cienka granica dzieli sukces od upadku. W komentarzach dominowało współczucie, ale też złość na system, który doprowadził do tego, że człowiek o takim dorobku został sam z problemami. Widzowie przypominali, że przez lata był głosem rozsądku i empatii, prowadził rozmowy, które poruszały tabu, a teraz sam musiał się zmierzyć z własnym kryzysem. Niektórzy fani organizowali symboliczne akcje wsparcia w mediach społecznościowych, publikując zdjęcia z jego książkami, nagraniami, cytując jego słowa o życiu i szczerości. Zaczęły pojawiać się artykuły o tym, jak jego wyznanie wywołało efekt domina. Inne osoby publiczne zaczęły mówić o swoich zmaganiach z samotnością i presją. Olszański nieświadomie stał się katalizatorem nowej dyskusji o psychicznej kondycji ludzi mediów, a jego nazwisko zaczęło być wymieniane nie w kontekście skandalu, lecz odwagi. Widzowie reagowali także bardzo emocjonalnie na jego wystąpienia w programach, gdzie po raz pierwszy otwarcie mówił o długach i lękach. Kiedy jego oczy zaszkliły się przed kamerą, w komentarzach dominowały słowa pełne empatii i wdzięczności. Ludzie pisali, że jego spowiedź była bardziej szczera niż setki filmów dokumentalnych. Pojawiły się relacje od fanów, którzy mówili, że Michał Olszański był dla nich inspiracją w trudnych chwilach, że jego słowa o pokorze i prawdzie pomogły im przetrwać własne problemy.
Na jednym z portali społecznościowych pojawiło się wideo nagrane przez starsze małżeństwo, które podziękowało mu za to, że przypomniał, czym jest prawdziwa wartość człowieka. Nie kariera, nie sukces, ale odwaga przyznania się do słabości. W telewizji śniadaniowej pojawiły się specjalne programy poświęcone jego historii, a widzowie wysyłali setki wiadomości do redakcji. W jednym z nich pewna kobieta napisała, że jego wyznanie ocaliło jej życie, bo dzięki niemu odważyła się porozmawiać z rodziną o własnych problemach finansowych. Emocjonalna reakcja publiczności była tak silna, że stała się tematem debat w prasie i w internecie. Krytycy zauważyli, że po latach milczenia Polacy potrzebowali właśnie takiego momentu szczerości, który obnaży iluzję idealnych życiorysów. Olszański swoim wyznaniem pokazał, że każdy człowiek, nawet najbardziej znany, może się potknąć, ale to, co naprawdę definiuje człowieka, to zdolność do podniesienia się. Wśród widzów pojawiła się nowa fala szacunku, której nikt się nie spodziewał. Dawni fani jego programów wracali do archiwów, odtwarzali stare wywiady, pisząc, że dopiero teraz rozumieją jego spojrzenie i wrażliwość. Jego nazwisko stało się symbolem autentyczności w epoce pozorów. Widzowie, którzy kiedyś traktowali go jak odległą postać z telewizora, teraz mówili o nim jak o kimś bliskim, jak o człowieku, który odważył się zdjąć maskę, by ocalić własną prawdę. Historia Michała Olszańskiego to opowieść o sile, szczerości i odwadze, która poruszyła całą Polskę. Jego wyznanie stało się symbolem człowieczeństwa w świecie, gdzie liczy się pozór, a nie prawda. Pokazał, że nawet po latach milczenia można odnaleźć w sobie siłę, by mówić, by stanąć twarzą w twarz z przeszłością i zyskać szacunek większy niż jakikolwiek sukces zawodowy. Michał Olszański przypomniał nam wszystkim, że wartość człowieka nie mierzy się sławą, lecz sercem. Jeśli poruszyła cię ta historia, jeśli chcesz, by głosy ludzi odważnych były słyszane częściej, zostaw swoje wsparcie, polub ten materiał, podziel się nim z innymi i zasubskrybuj nasz kanał, aby razem budować przestrzeń, w której prawda, empatia i człowieczeństwo nigdy nie tracą znaczenia.